Co my tu mamy? Citroen C dwa. Żeby przytrzymać śrubę od wahacza, trzeba wyjąć półoś. To jest piękne, nie? Albo przynajmniej ją odchylić. Czyli trzeba rozpiąć zwrotnicę. Mocowanie przewodu hamulcowego po prawej stronie. Jak wygląda ten element? No jest normalny, nie? Prosty. Wszystko spoko. Teraz zobaczmy prawą, lewą stronę. Mocowanie przewodu hamulcowego wygięte, jakby od jakiegoś uderzenia. Prawdopodobnie amortyzator przy uderzeniu jebnął. Oczywiście nie ten. A dlaczego tak myślę? No popatrzcie tutaj. Było takie jebnięcie, że półoś poszła w górę i wygięła podłużnicę. No, a samochód miał być niebity. pięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, nie? Tutaj wahacz już jest zamiennik. Oczywiście tutaj wózek zawieszenia od dołu też pogięty. Końcówka już też nie jest oryginał. Także ten. Dzisiaj wymieniamy tuleje na wahaczu i sworznie. Jest wszystko rozklekotane. Ta końcówka lewa jeszcze jest ok, prawa jest wywalona, więc prawą też wymienimy. No ale przy okazji dowiedzieliśmy się, dlaczego samochód był kupiony tanio. Nie? No cóż, właścicielka się nie ucieszy. Wymieniam sobie tuleje w wahaczu, sworzeń. No generalnie próbuję to poskładać. Prawą stronę już ogarnąłem. Widać otwór? Otwór powinien być okrągły, tak żeby to zgrubienie na śrubie weszło i się trzymało. Ale że wózek jest zgięty, szczególnie ten uchwyt, i ktoś, kto to składał, nie potrafił wymienić wózka, albo mu się nie chciało, albo nie chciał płacić, to co zrobił? Zrobił fasolkę. Wypiłował po prostu otwór, tak żeby mu się kąt wyprzedzenia zwrotnicy zgadzał. I tak to skręcił. No i teraz numer polega na tym, Że tu, na tym połączeniu, ten wahacz chodzi. Na górze nie ma tej fasolki, jest tylko na dole. I widać zresztą, że śruba się przesunęła głębiej. Nie wiem w sumie, jak powinna być. No i teraz mam dylemat, bo żeby to dobrze zrobić, trzeba wymienić wózek. Więc koniec nagrywania. No i tak to się skończyło. Wymiana tulei w wahaczu i sworzni skończy się wymianą wózka zawieszenia. Bywa, nie? Dzięki za uwagę. Nie będę nagrywał wymiany wózka. Nie wiem, kiedy będę to robił. Garaż jest zajęty, a na dworze tego raczej nie zrobię. Także do zobaczenia w następnym filmie.